Bezbramkowy remis Stelmetu UKP z Ostrowią nie zmienił położenia zielonogórzan, którzy w tabeli są trzeci od końca, a właściwie przedostatni, bo z rozgrywek wycofał się 18. w tabeli KS Polkowice.
Cała kwestia polegała na zgaszeniu pożaru, bo ten pożar mieliśmy od 4 spotkań, niefrasobliwe zachowania, brak koncentracji, kłopoty z podejmowaniem decyzji.
Faktycznie uczniowscy przerwali serię porażek i po czterech przegranych z rzędu w końcu mogli cieszyć się ze zdobytego punktu, ale grunt pod nogami pali się w najlepsze. Czy zespół walczący o utrzymanie może być usatysfakcjonowany remisem w potyczce z wcale nie tak odległą Ostrowią? Tym bardziej, że okazji bramkowych nie brakowało?
Wreszcie dzisiaj spotkanie w miarę kontrolowane, bez czerwonej kartki, bez jakichś kuriozalnych zachowań obrońców, stabilne. Także to jest jak gdyby dla nas bardzo zadowalające.
Kalkulacja wydaje się być prosta. 8 spotkań, 24 punkty do zdobycia, ale wśród 8 kolejnych rywali Stelmetu UKP 4 zespoły znajdują się w czołowej piątce i w pierwszej rundzie rozgrywek zielonogórzanie nie wygrali z żadnym. W spotkaniach przeciwko Warcie, Górnikowi, Zagłębiu i Bytowi Beniaminek drugiej ligi notuje bilans 4 porażek, jednej zdobytej i 9 straconych goli.
Wcześniej zakładałem, że do utrzymania jest potrzebnych 45 punktów. Patrząc na tą tasację, która teraz ma miejsce, wygląda, że 42 punkty. Ja nie będę odbierał nadziei i szans moim zawodnikom, nie będę ich skreślał bez względu na to, który to mecz będzie. Dzisiaj proszę pozwolić się nam cieszyć z tego, że wróciliśmy naprawdę z dalekiej podróży.
Stelmet UKP pozostaje w grze, do ósmej w tabeli Polonii Bytom, traci 9 oczek. Nie wszystko stracone, ale żeby wygrywać, trzeba zdobywać gole, a tych w 7 spotkaniach na wiosnę zielonogórzanie zdobyli zaledwie 4. W sobotę zespół trenera Tomasza Arteniuka będzie miał okazję do poprawy swojej sytuacji w pojedynku wyjazdowym z Odrą Opole.